Oto jest dzień, który dał nam Weselmy się i radujmy się w nim.
I spróbujmy razem.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Cieszymy się, że wszyscy możemy brać udział w tej najwspanialszej modlitwie, podczas której nasze dzieci będą mogły przyjąć po raz pierwszy Komunię Świętą. Chcemy, żeby Jezus Chrystus był dla nich chlebem, który daje siły do pięknego i szczęśliwego życia.
Pozdrawiam Was wszystkich obecnych i zapraszam do tego właśnie szczególnego spotkania, w czasie którego nasza piętnastka po raz pierwszy będzie w pełni uczestniczyć w Eucharystii.
I odpowiemy, całe rodziny razem śpiewajmy.
Dwunastu, zwoławszy wszystkich uczniów, powiedziało: Nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbali Słowo Boże, a obsługiwali stoły. Upatrzcie zatem, bracia, siedmiu mężów spośród siebie, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości. Im zlecimy to zadanie. My zaś oddamy się wyłącznie modlitwie i posłudze słowa.
Sprawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana. Prawy przystoi pieśń chwały. Sławcie Pana na cytrze, grajcie Mu na harfie o dziesięciu strunach.
Okaż swą łaskę ufającym Tobie.
Najmilsi, przybliżając się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym. Wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia.
Ja jestem drogą i prawdą, i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie.
Po wyjściu Judasza Zwierciadlnika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym. I to zaraz go chwałą otoczy. I Jezus posyła uczniów i mówi: w codzienności się macie nawzajem miłować. I popatrzmy, my robimy to samo. Przychodzimy na mszę świętą, będąc w bardzo różnej sytuacji życiowej, i Pan Jezus nas przez, posyła z konkretnym przykazaniem. Mówi: ja wam daję nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali jak? Tak jak ja was y, y, umiłowałem.
Przyjmij światło Chrystusa.
Pytam każdego z was, czy wyrzekasz się grzechu?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się złego ducha?
Wyrzekam się.
Teraz wyznanie wiary. Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzę.
Módlmy się za naszych księży, katechetów, nauczycieli i wychowawców, aby Pan Jezus swoją łaską wynagrodził ich wysiłek włożony w doprowadzenie nas do pierwszej Komunii Świętej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ten chleb i wino staną się za chwilę Twoim ciałem i krwią. Łącz nas swoją świętą ofiarą i obudź w nas pragnienie częstego spotykania się z Tobą w Najświętszym Sakramencie.
To przemienia. Panie, stwórz nas wiarę.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Jego drogę grzechy i odpuść nam nasze grzechy,
Tak czekałem na tę chwilę, by usłyszeć głos Twój, Panie. W sercu mam radości pełne, miłość Twa przepełnia mnie.
Nie mam już grzechów na duszy, a Jezus w sercu mym gości, kapłan mi grzechy odpuścił i dał mi Boga miłości. Dziękujemy Wam, kapłanom, za łaski, co na nas spłynęły. Już Jezus kochany jest z nami, już dni czekania minęły.
Czcigodni księża Adamie i Zbyszku, z głębi serca pragniemy wyrazić naszą ogromną wdzięczność za trud, serce i zaangażowanie, jakie włożyliście w przygotowanie naszych dzieci do tak wyjątkowego wydarzenia, jakim jest Pierwsza Komunia Święta. Dziękujemy Wam za każdą chwilę poświęconą nauczaniu, modlitwie i budowaniu w młodych sercach miłości do Boga.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu.